Dzień dobry, nazywam się Maciej Gierasimiuk, jestem psychoterapeutą i zapraszam Państwa na bezpłatną sesję ćwiczeń lowenowskich, która odbędzie się online. Większość uczestników poprzednich takich sesji jest bardzo zdziwiona tym, jak wiele może się w nas zadziać i jak intensywnie uczuciowo podczas tak krótkiej sesji ćwiczeń, zwłaszcza w formule online. Uczestnicy zazwyczaj wspominają, że podczas ćwiczeń pojawia się zarówno złość, jak i radość, jak i smutek, czyli sporo uczuć, które mogą być w nas na co dzień, a jednocześnie rozładowanie ich podczas ćwiczeń może dać sporą ulgę, wyciszenie, poczucie spokoju. Więc zapraszam do sprawdzenia, jak to będzie u Państwa. Część ćwiczeń będzie intensywnych, emocjonalnych, część będzie wyciszających i spokojnych. Sesja jest bezpłatna, wystarczy wpisać swój mail i kliknąć zapisz się, do czego Państwa zachęcam. Do zobaczenia.